Cześć, witam wszystkich. Nazywam się Mariusz Szemiczek, jestem menadżerem z firmy Sob-Drew. Dziś chcę Wam przedstawić schody na konstrukcji metalowej. Bardzo ciekawa konstrukcja, jedna belka środkowa z ukrytymi mocowaniami, także bardzo ciekawy efekt. Schody mają konstrukcję metalową malowaną proszkowo. Bardzo fajnie wygląda to w połączeniu właśnie z balustradą również metalową. Ona również jest malowana proszkowo. Bardzo fajny efekt mocowania stopni, gdzie wszystkie elementy są ukryte, stopnie są specjalnie pogrubiane i cały element mocujący schody jest ukryty właśnie wewnątrz stopnia. Nośność jest bardzo duża w tym momencie. Są tam specjalne blachy wspawane, które dają jakby nośność temu stopniu, a wygląda on tak, jakby był tylko nałożony na belkę metalową. Wszystkie nasze balustrady mają szlifowane spawy, czyli wszystkie połączenia, gdzie były spawane, są wyszlifowane. Wygląda to wtedy bardzo, bardzo estetycznie. W naszych balustradach staramy się wyeliminować wszystkie elementy zbędne, tak jak w słupkach na przykład jakieś blachy mocujące. Całe mocowanie jest tutaj ukryte w środku, w słupku, tak żeby balustrada była stabilna. No i tutaj bardzo fajne też wykończenie, czyli połączenie paneli ze schodami. Jest to nasz element drewniany, tak zwana deska na panel, który bardzo fajnie łączy te dwa elementy, ale też pozwala nam odpowiednio zamocować balustradę. Schody tego typu projektujemy tak naprawdę od podstaw, bo przyjeżdżając do klienta na etapie budowy jest tylko otwór, dziura w stropie, no i nie ma, nie ma schodów, więc robimy całkowicie projekt od podstaw, projektujemy łącznie z wykonawstwem, z montażem, tak żeby był efekt, tak jak widać to na przedstawionym obrazku. Bardzo często padają pytania, jak długo robi się takie schody. Otóż jest to tak naprawdę etap składający się z dwóch części, czyli najpierw montaż konstrukcji łącznie ze stopniami, no i później po montażu stopni robimy pomiar balustrad już tutaj u klienta na miejscu, no i około trzech tygodni trzeba czekać na pojawienie się finalnie i montaż tych balustrad. Jeżeli chodzi o koszty tego typu schodów, w zależności od balustrad, od ilości stopni, mogą być one różne i bardzo rozbieżne, bo tak naprawdę takie schody możemy kupić gdzieś za około trzydzieści do trzydziestu pięciu tysięcy, ale przy tego typu wielkości schodów, przy tej ilości schodów, no to już może być koszt nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy złotych. W schodach tego typu jesteśmy w stanie również przygotować oświetlenie ledowe, tak jak tutaj widać. Wyprowadzamy kabelki wtedy w konstrukcji, przeprowadzamy odpowiednio w frezach przed, przez stopień, także też można dodatkowo efekt ledowy sobie w schody wprowadzić. Zapraszam wszystkich na naszą stronę w w w. Opis Państwo znajdziecie pod spodem, adres mailowy, no i proszę lajkować.